Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Forever, zapraszam was do kolejnego materiału. Mam nadzieję, że materiał będzie krótki, nie chcę wam tutaj zawracać e, dupy za długo. Mieliśmy update C S dwa Counter-Strike dwa Update. Z tych wszystkich, no to wiadomo, te są mniej ważne, to jest najważniejsze, to jest takie ważne w drugi, tak jest taki tier dwa informacja, jeśli chodzi o ten update. Będziemy mieli tutaj defragmentację, odpaloną defragmentację, e, żeby e, lepiej te tekstury się, moi drodzy, mm, przetwarzały, lepiej to się wyświetlało i tak dalej, na podstawie y, Vulkanu. O Vulkanie kiedyś nagrywałem mm, bardzo dawno temu, jeśli, chyba nawet to było za czasów Global Offensive, że będzie taka możliwość, że będzie można na przykład, to tak jak emulatory są, macie na, albo na OpenGL-u, albo na Vulkanie. Na Vulkanie niektóre gry lepiej działają na emulatorach, na niektórych y, y, niektóre gry na emulatorach działają najlepiej na OpenGL-u. No i tutaj akurat mamy właśnie ten <clears throat> Vulkan wprowadzony, jeśli chodzi o tekstury. Nie, nie wiem, jak to w, wyjdzie w praktyce, ponieważ no, w moim przypadku będę miał więcej dziesięć dwadzieścia F P S-ów, no mi to nie robi różnicy, ja, zresztą ja też tego nie zauważę. <clears throat> Ale ci, którzy mają problemy z F P S-ami, będą yy, mogli zauważyć albo wzrost F P S-ów, albo stabilne F P S-y, czyli nie będziecie mieli takich yy, dropów. Gierka będzie wyglądała na taką bardziej gładką, bardziej smooth, nie będzie żadnych takich yy, zacięć. Ewentualnie tych zacięć, tych ścinek będzie mniej. Możliwe, że też przez te tekstury niekiedy ludziom się po prostu C S crashował, na przykład jak ktoś pisał do kogoś na Steamie wiadomość jakąś i tym podobne. Ale to trzeba, wiecie, to trzeba będzie potestować. No to, że jest Enable Vulkan Defragmentation, to niewiele tutaj mówi, bo ciężko to sprawdzić, tą jakby informację w grze. Ale mamy tutaj S V Subtick Movement View Angles. Z tą komendą było dużo, może nie tyle, że kontrowersji, ale ta komenda powodowała bardzo wiele błędów. I o tych błędach zaraz wam powiem w grze, no, na, najlepiej na przykładach. Także lecimy. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Moi drodzy, to jest właśnie e, ta komenda tutaj, o. Jak sobie postawimy obok, o. Ta tutaj komenda S V Subtick Movement View Angles i ona była ustawiona defaultowo jako true, jako prawda, czyli tam true albo jeden.
I teraz bunny hopować można o wiele łatwiej, ale co, ona, co ta komenda powodowała, to że jak mieliśmy na przykład y, S V, y, czekaj, set, dobra, już mam <laughs> cel show pos jeden. I mieliśmy wcześniej coś takiego, że jak macie podczas ruchu, widzicie, że jak jest nad staminą, tam żółto, czerwono, zielone, mamy wyżej velocity. Ta komenda wcześniej powodowała to, że wystarczyło, wystarczyły lekkie ruchy myszką, że velocity rosło, czyli mieliście minimalną prędkość ruchu podczas obracania się na boki. To bardzo przeszkadzało w, przede wszystkim w strafowaniu, jeśli chodzi właśnie o też o bunny hopy, ogólnie o skakanie i tak dalej. Ta komenda też y, powodowała to, wszystkie te błędy, które w ogóle były, jeśli chodzi o movement, o skakanie, o bunny hopowanie, o cokolwiek, wszystko tkwiło właśnie w tej komendzie. Niektórzy mieli takie błędy, że mm, były momenty, że nie można było strajfować, że to strajfowanie było tak, jakbyście poruszali się w smole. Macha, machaliście myszką strasznie tak, wiecie, do, do lewej, a on ledwo w lewo, ledwo w prawo. Teraz tego w ogóle nie ma. No, Maxim wrzucił materiał porównawczy, jak było wcześniej, gdzie on tam na, na tej swojej mapce do bunny hopa e, przeszedł ca całą mapę e, za pierwszym razem. I też ten skok do okna, moi drodzy. I on mówi, że teraz bunny hop wygląda bardziej jak ten z Global Offensive. Bunny hop ogólnie, wiecie, ten movement. Ja bunny hopowy w ogóle nigdy nie byłem, nigdy nie potrafiłem jakoś dużo tych bunny hopów zrobić. Maksymalnie tam yy, trzy cztery. Ale teraz chociaż mam takie wrażenie, że jeśli dobrze to timingowo się zrobi, to pierwszy skok siada jak ta lala. Faktycznie jakby się grało po prostu w Global Offensive, jeśli chodzi o to skakanie. Ci, którzy, moi drodzy, skakali wiele lat, myślę, że ten update y, będzie dla nich jak taka manna z nieba. Ci, którzy grają mapki typu K Z, jakieś, no może nie surfy, ale właśnie kazeciarze, <clears throat> którzy właśnie skaczą, którzy bunny hopują. Są te mapy społecznościowe albo do pobrania, gdzie mamy te dwie platformy i pomiędzy tymi platformami jest odległość i z, z każdym jakby poziomem ta odległość rośnie i oni wtedy, wtedy będą mogli sobie, wiecie, robić jakieś takie bunny hopy, będą mogli sobie skakać właśnie przez te platformy. To najdalej przeskoczy, co w ogóle przeskoczy yy, przez jak największą odległość. I faktycznie te bunny hopy teraz są o wiele, mm, o wiele takie bardziej re- responsywne. No czuć teraz, że jak się skacze, to jest się takim lekkim, jest się jak ptak. Wcześniej to było tak, jakbyście mieli po prostu jakieś kule u nogi, to dwie. Do każdej, <laughs> do każdej nogi przyczepione dwie kule, że dosłownie jak skoczyliście, to już pum, to już hu, nie dało rady w ogóle nawet dupy, podsko- dupy podnieść. Nie mogliście nawet zrobić czegoś takiego. Teraz jest o wiele, o wiele lepiej, moi drodzy. Możecie zresztą wejść sobie na jakąś, na jakąś mapkę, będziecie mogli nawet wejść Nawet będzie po prostu takie, wiecie, wejście przez y, jakieś ra rusze na pistolach, że ludzie tutaj będą, wie- wiecie, mogli jakoś y, bunny hopem przeskoczyć sobie na pistolach z pierwszym respem, a nie, że po prostu gościu, wiecie, gościu biegnie, dobra, ja przebunny hopuję, gościu skacze, dostaje już tutaj hita i wszyscy się tam za, za, za nim blokują i wszyscy dostają, wiecie, heada. Od C T K, który sobie pikuje, raz, drugi, trzeci, albo pyk, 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 trzy heady i nara, i po rundzie. Także <clears throat> update, giga spoko. E, Dajcie też znać e, po tym materiale, przetestujcie, zagrajcie sobie mecz dwa, dajcie znać, jak e, chodzi o ten e, mm, Vulkan Defragmentation. Jak ta defragmentacja, w- jeśli chodzi właśnie o e, tekstury, jak to się sprawdza. Dzisiaj będziemy to, moi drodzy, e, testować prawdopodobnie na, na streamie, także zapraszam was, was na stream. Link macie w opisie, na Twitchu. Także serdecznie mm, polecam. Zobaczycie, jak e, do dziewiątego levela się spierdzielam oficjalnie. <laughs> I cóż, no dzisiaj będzie taki streamek właśnie z widzami, że jeśli tam, no z samymi dziesiątkami, jeśli macie dziesiąty level, to wbijajcie na streamy. E, Z mojej strony, moi drodzy, to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, elo!